Winnetou i Old Shatterhand. Kopalnia. Część czwarta. Nie, chytry wężu, wolę go wziąć żywego. Została mu jeszcze jedna kula. Muszę go sprowokować do strzału. Stój, albo strzelam! O to chodziło, nie ma już amunicji. Rzuć to, draniu! Dotrzymasz towarzystwa swemu wspólnikowi. Masz tu jeszcze jednego jeńca. Zostanie ukarany tak samo jak Milton. Godzinę później. Tam są nasi przyjaciele. Myśleliśmy, że już nigdy go nie zobaczymy. Widzę, że prowadzi ważnych jeńców. Milton i Stale Weller zostali oddani Jumom. Tak być nie może. Jest sąd, który musi ich osądzić. Ponadto Jumowie są współwinni. Uzyskaliśmy pokój z Jumami. W zamian dostali jeńców. A co będzie z moją hacjendą? Mam tu dokumenty, jak sądzę, wystarczające, aby pan odzyskał hacjendę. Jak się za to odwdzięczę? Wracajcie do miasteczka. Ja będę towarzyszył Winnetou do jego obozu, gdzie Apache i Jumowie sformalizują pokój. Tu się zatrzymamy. Trochę później. To wielkie usta na czele swoich ludzi. Chytry wąż powiedzieć do niego. Bierz konia i jedź zawiadomić Apaczów. Niech czekają po drugiej stronie doliny. Jeśli wielkie usta zaatakuje, chcę mieć ich blisko.
Tymczasem. Co robią moi bracia obok moich najgorszych wrogów? Chytry wąż wypalić z nimi fajkę pokoju. Ja być wódz Jumów i nie przyjąć tej ugody. Ja wykonać moją ugodę. Jeśli ty zaatakować, ja z moimi ludźmi bronić białego człowieka. To być zdrada. Rada Starszych zdecyduje. Czekajcie tutaj. My jesteśmy po drugiej stronie doliny. Jeśli wielkie usta zaatakuje, będziemy strzelać. Wtedy wkroczycie. Bądź spokojny, bracie Winnetou. Będziemy czujni. Po drugiej stronie jeziora. Chytry wąż mieć ugodę z blada twarzą. I musimy uszanować to, jeśli wielkie usta chce ukarać, musi walczyć z nim. Zgoda, jeśli blada twarz zwyciężyć, chytry wąż zostać wodzem. Zakończenie Rady Starszych. Musisz stanąć do walki z wielkimi ustami. Walka będzie na śmierć i życie. Jeśli ty zwyciężyć, ja zostać wodzem i utrzymać naszą ugodę. Zgoda. Ustalcie zasady walki. Moi ludzie są ukryci z drugiej strony doliny. Mogą interweniować tylko jak będzie to konieczne. Winnetou, będziesz pilnował, żeby nikt nie wtrącił się do walki. Walka nożem będzie na śmierć i życie. Old Shatterhand stracił szansę na nóż. Nie potrzebuję noża, by zwyciężyć. Chybiłeś. A masz! O! Gdzie on się podział? Nagle? Ech! Mógłbym cię teraz utopić, ale daruję ci życie. Lecz przyznaj, że zostałeś pokonany. Wielkie usta musi dotrzymać słowa. Od tej chwili chytry wąż i być wodzem Jumów. Nigdy! Moi ludzie się nie poddać i my skończyć to po swojemu.
Chwilę później. Jeśli nie dotrzymasz słowa, ani jeden z twoich ludzi nie wyjdzie stąd żywy. Tym razem jesteś górą. Dziękuję, Old Shatterhand. Od tej chwili być pokój między Indianie. Tego chciałem. Bądź szczęśliwy z Białą Różą. Do widzenia, bracie Old Shatterhand.